Najpierw chciałbym powiedzieć o pewnej matrycy, która tak naprawdę opisuje cały szereg różnego rodzaju przedsięwzięć, różnego rodzaju przykładów, a która pozwoli nam na zrozumienie tego, na czym polega zmiana, której teraz wszyscy doświadczamy. Najlepszym porównaniem jest zmiana, która się, która nastąpiła w przejściu pomiędzy mediami tradycyjnymi i wejściem mediów społecznościowych. I tak jak w mediach tradycyjnych, to media wytwarzają informacje, dystrybuują te informacje, a ludzie konsumują te informacje. W mediach społecznościowych to ludzie wytwarzają informacje, dystrybuują je i nie tylko konsumują, ale dodatkowo wchodzą ze sobą w interakcję. Czyli y, zmiana matrycy z modelu jeden do wielu na model wielu do wielu. I dokładnie taka sama matryca, taki, taka sama zmiana y, wydarza się dosłownie w każdej dziedzinie, w każdej innej dziedzinie gospodarki. Czyli firmy zamiast produkować produkty i usługi, dystrybuować je, sprzedawać, a ludzie je kupować, coraz bardziej stają się społecznościami, czy też platformami, organizatorami, żeby to ludzie pomiędzy sobą wytwarzali produkty i usługi, dystrybuowali je i dodatkowo wchodzili ze sobą w interakcję. Więc to jest taka najbardziej podstawowa matryca i myślę, że warto to zapamiętać. Zresztą tych analogii do mediów społecznościowych, jak wydarzała się ta zmiana, tak naprawdę jest bardzo duża, bardzo dużo. I ta zmiana jest no, diametralnie większa z racji tego, jakby wszyscy wiemy, jak mocno media społecznościowe odmieniły media tradycyjne. Jakby jesteśmy sobie w stanie to wyobrazić, z jakimi problemami borykają się media tradycyjne, jak to wszystko następowało, to tutaj mówimy o w zasadzie każdej innej branży, każdej innej dziedzinie gospodarki. Oczywiście pewne branże dotyczy to bardziej, czy też szybciej ta zmiana nastąpi, pewne dotyczy mniej, czy, czy ta zmiana nastąpi wolniej, ale niemniej jednak skala zmiany jest dużo większa.